Siemaneczko, witam was o poranku. <laughs> Kolejny wypad, słuchajcie, zaczynamy sobie od pozbierania złomu troszeczkę. Z godzinkę, półtorej pośmigam w jednym miejscu, pozbieramy trochę złomu. <laughs> Zobaczcie, od czegoś zaczyna dziś. Taki wielki gabaryt. Nie wiem, czy ktoś to wyrzucił, czy ktoś to wykopał i po prostu zostawił pod drzewkiem. No ciężkie to jest. <laughs> Mam dzisiaj trochę worków. Także lecimy w jedno miejsce, gdzie kopałem kiedyś i tego złomu było dosyć sporo. Pozbieramy. Tak jak mówię, godzinka, półtorej i potem lecimy. Umówiony jestem z Marcinem. Zobaczymy, co wyjdzie na polu, ale na razie troszeczkę po lasku w celach <laughs> zarobkowych. Jest pierwsza stacja. <laughs> A, jakaś drobnica leży, nie? Ale zabierzemy. To jest ciekawe, dosyć spore. Parę kilo będzie, kurczę, jakby nie było. Zawsze to jakaś kaska. Wielkopolskie Zakłady Mechaniczne. Przedsiębiorstwo Państwowe w Ostrowie Wielkopolskim. O, z 15 kilo. Jakieś wiaderka, pierdółki. Miski, gary. No coś się wybierze, wypakuję. Zaraz w plecaku mam worki i spakujemy. No i co, słuchajcie, pierwsza stacja <laughs> zaliczona. Tu była pralka, kurczę. Teraz się dopiero zorientowałem, że tu była jakaś pralka stara. Jest cały worek. No, z 15 kilo. Powinno być. O, tu będzie z 5, 6, 7.
Tam kolejna stacja, także nie przedłużam. Stacja druga. <laughs> Zestaw garów i takich domowych różnych jakichś naczyń, <laughs> jakaś wanienka, takie pierdółki, kawałek kabelka z grzałką. Dobra, pakujemy to w worek, nie przedłużamy i lecę w stronę kierunku drogi. Tam ostatnia stacja, pakujemy wszystko na auto i lecimy kopać, bo szkoda czasu. Ale fajnie, jakiś grosz pada. Ktoś się może śmiać, bo <laughs> wstyd, ale tam, kurczę, wstydem jest kraść i kombinować, nie? Jakby nie było. Szybka kasa, łatwa kasa i przy okazji kopanka możemy coś zarobić nawet na te paliwko. No i stacja ostatnia, stacja numer 3. Tu troszeczkę złomu już wykopanego, trochę aluminium. Ale chwilkę się pobawię tutaj z pointerkiem, bo wszystko na wierzchu praktycznie pod ściółką, także kopiemy, dopełniamy ten jeden wór, bo jeden jest cały, jeden w połowie. No i zaraz wszystko zważymy, bo mam wagę na miejscu i zobaczymy, ile wyszło. Złom tu praktycznie wszędzie na wierzchu. Tutaj macie przykład grabki. Wrosły sobie w drzewko. I raczej ich nie wyciągnę. <laughs> No i co, kończymy. <laughs> Trochę wyszło, nie powiem. Parę ładnych kilo jest, płyty piecowe, ładne kotlety, jakieś zawiasy. No dużo drobnicy, ale jest dużo fajnego, grubego. Dobra, lecę do auta po jeszcze jeden worek i zaraz to wszystko sobie tutaj zważymy na miejscu. No ale kurczę, z 50 kilo powinno być wszystkiego łącznie. No i dobra, słuchajcie, ważymy to na szybko i lecimy na pole. Ile tego wyszło? Pierwszy element. No proszę. Prawie 10 kilo. Sądziłem, że będzie mniej. Dobra, bierzemy tego kotleta. A, gdzieś się uda zaczepić, dobra. O, to będzie ciężkie. 15 kilo. No, kawał złomka. No i dobra, woreczki. O panie! 20 kilo z hakiem. Kolejny worek. Kurczę, zdyszałem się. O, jakieś 12 z hakiem. No i dobra, ostatni worek.
<laughs> Się łapa trzęsie. 15 kilo prawie. No i fajnie. Straciłem rachubę. 15, 15, 30. Tam było 12. O, 40, jakieś niecałe. Niecałe 50. 60 ta blacha. No coś koło, kurczę, 70 kilo. Dodam wynik na koniec, bo się pogubiłem, ale fajnie. Dobra, nie przedłużam, kurczę, bo szkoda czasu. Lecim na pole. No i witam was już z pola. Niestety Marcin <laughs> nie dotarł. Gorzej się czuje, covida przychodził. <laughs> No ale co, wracaj do zdrowia. Ja tymczasem na poletku ucieszony, bo ta część, o której wspominałem, została zaorana. No i dosłownie pierwszy sygnał. Gdzie on jest? Tutaj jest. Zobaczcie, jest krzyżyk. Przy niedzieli, na dzień dobry. Niestety brak Jezuska. Ale od takiego fanta zaczynamy dzisiejsze kopanko. No i super. Wygląda na to, że mamy pierwszą monetkę. Trzecia Rzesza będzie chyba dyszka, pewnie. No, ale pierwszy moniak zaliczony. Mamy ładny sygnał. O, takie 73, 74. Kopniemy go razem. Co to? To? Chyba moniak. Albo guzik. No, coś mocno zarośnięte. Ale chyba monetka. No, również chyba Trzecia Rzesza. Tym razem fenolek. No, jeszcze mi gdzieś uciekł. Dobra. Chyba fening, także nie ma się nad czym rozczulać. Ale druga monetka w dosyć szybkim tempie. No, możecie wierzyć lub nie. Tutaj była monetka. <laughs> Ten fenol. Podniosłem się. No i obok sygnał. No i widać, jest coś na wierzchu.
Posypało się chyba z kieszonki. No, to będzie kolejna dyszka zapewne. No ale kurczę, dzieje się. Też taka oblepiona. No, fajnie. Trzecia moneta. Kolejna grudka. I kolejna krągłość. Chyba kolejna jedyneczka. Nie, proszę. Ale super. 2 grosze międzywojnie. No pięknie. Również taka oblepiona strasznie, ale tutaj nominał widać, dwójeczka. Niestety daty na razie nie rozczytamy. No, tył zupełnie nieczytelny. Spróbuję doczyścić, ale super. Jest coś innego. Międzywojnie zawsze cieszy. No powiem, że jak będzie takie tempo, to zaraz moneciara będzie pełna. Spojrzałem przed chwilką jeszcze na zegarek. 25 minut na polu. No, tym razem jedyneczka. Jeden fening. Trzecia Rzesza. No tutaj całkiem, całkiem ten stan. Wyszło, ale się namęczyłem, kurczę, gdzieś głęboko. Chyba wpadła w szczelinę. Kolejna chyba jedyneczka, no pewnie. Jeden fening. Ale to już chyba szósta monetka. No słuchajcie, tak średnio bym powiedział na tym poletku, chociaż monet nawet, nawet. Ale nic specjalnego i przenoszę się <laughs> na to poletko, gdzie ostatnio trafiłem te trzy sreberka. Tutaj wam pokażę jeszcze na szybko, co na tym polu wpadło. Gwoździk kuty, część spinek mankietowych. To mogłoby być ładne. Część jakiegoś zdobienia. Kolejna moneta, kolejny fening. Trzecia Rzesza, no i coś takiego. Nie wiem, czy to monetka stopiona. Nie wiem, co to za stop. Ale chyba też jakiś. Może i cynk. Nie wiem. Domyję to w domu. No i zobaczymy tutaj. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś srebereczko tutaj leży. <laughs> Mamy sygnał teraz ładny. W sumie to pierwszy sygnał na tym poletku, 74. Sprawdzamy.
Jest monetka. Chyba monetka. <laughs> Fenolek. No ale fajnie, jest monek. Jest pierwsza monetka z tego pola. Tutaj rolnik widać zaczął, bo ostatnio ta pachówka nie była zaorana, ale widać, że dosyć jeszcze grząsko, także sobie odpuścił. No ale zacznę sobie właśnie od tej strony. No i dosłownie parę metrów za monetką coś sporego. Guzik, wpinka. Chyba guzik, czuję uszko. Ale piękny. Kurczę, rysłem go jeszcze. Cie. Ale piękny guzik herbowy. No, delikatnie go tu kuźwa rysłem. Piękny guziczek kojarzę chyba. Skąd on jest? Chyba z <laughs> całkiem niedaleka. Z pałacyku niedaleko mnie. No i trafiłem już kiedyś taki, tylko że on był mniejszy i bardziej taki wypukły, ten jest spłaszczony. Doczyszczę, wrzucę wam fotkę, ale jest, no jest fancik dnia jak na razie. Guzikowo strasznie na tym polu. 4 sztuki wpadły. Tutaj nie wiem, czy czasem coś na nim nie widnieje, domyję go w domu. No i takie pozostałe. To już myślałem, że coś wielkiego, fajnego. Guziczek, chyba arsen. No i coś w grudce. I nie wiem teraz, czy to kolejny guzik, czy monetka. No boż. Guzik, do tego jeszcze jakiś kalesoniak. No, guzikowo. Jak na razie guzikowo, chyba wrócę na tamte pole, bo kurczę, słabiutko. Ale zobaczymy. No kurczę, 3 sreberka były, no nie chcę mi się wierzyć, że nic więcej tu nie ma. Lecę.
No, wpadł w końcu pieniążek, kurczę, ale musiałem na niego długo czekać. Myślałem, że to będą kolejne fenole. Delikatnie przetarłem. I wszystko na to wskazuje, że będą Austro-Węgry. Chyba dwa halerki. O, ewidentnie widać dwójeczkę. O, data nieczytelna, ale doczyszczę. Wrzucę wam fotkę. No coś nowego u nas rzadko się spotykają. I co, słuchajcie, wracam powoli do auta. O, no nie powiem, morale troszeczkę <laughs> spadły. Ostatnio trzy sreberka, dziś bida. No już w końcu. No jeszcze nie wiem, co to jest, ale coś bardzo małego. Coś bardzo małego i co to będzie? No i super. Jest praktycznie na finiszu. Pół silbergrosza. Ha. Kolejne malutkie. Poczekajcie, bo ja tu nic nie widzę. Malutkie srebereczko. Jest zarośnięta również. No ale fajnie, kurczę, wypad uratowany. <laughs> Ja nie sądziłem, że dzisiaj tyle wpadnie co ostatnio, ale mówię, chociaż jakby jedno wpadło, to będzie spoko. No i jest praktycznie na finiszu, bo zmierzam, tak jak mówiłem, w kierunku auta, jakieś pół godzinki mi zostało. No elegancko. Sreberka dzisiaj brakowało do szczęścia. No słuchajcie, nie wierzę, jak mam iść do auta, to coś się zaczyna dziać, ale już jestem taki zmęczony i głodny. No jest moneta, widać ewidentnie srebrna. No ale widać jest niestety dziabnięta. Ale to chyba nie jest moje uderzenie. Przypuszczam, że 24. część talara. Albo 48. Ale tutaj niestety praktycznie nic nie widać. Straszny wycierus, także nie ma nawet chyba czego żałować. Ale co to jest? Albo trzy krajcarki. No niestety, wygląda jak wygląda ta monetka. Dobra, zobaczymy później, może ją trochę przeczyszczę. No, na bank pewnie pęknie. Nie no, stare, stare uderzenie na 100%. Kurczę, chyba się jeszcze chwilkę pokręcę.
No kurczę, niewiarygodne. Tam widać świeżo zasypany dołek. Ile zrobiłem? Z 5 metrów? Coś małego. A, to chyba będzie miedziak. A, myślałem. Boratynka. Rzadko kiedy tu wpadały, ale jest. Zajechana strasznie. Już miałem wykrywkę włączać. Auto stoi. Ale jeżeli się nie dojdzie do końca do auta, to wykrywacza wiadomo, że się nie wyłączy. Dopiero pod autem. No jest guzik, kurczę, z trójeczką. Fajny guzik półkowy. Pruski. To będzie chyba ostatni fancik. <laughs> Chociaż jeszcze pewnie się zakręcę. Z kilka metrów. No ale super. Guzikowo ogólnie. Drugi piękny guzik dziś. No i kończymy, słuchajcie, kończymy na dziś. Troszkę złomu wpadło. Ogólnie całkiem niezły urobek znów dziś. <laughs> Jeśli chodzi o zbiór złomu z rana. Kilka pierdół, to jeszcze na koniec spadły dwa guziki. To nawet nie wiem, czy to był guzik. Chyba tak. No i taki. Szkoda, że słaby stan, bo ładnie zdobiony. Coś takiego. Mi to przypomina, kurczę, o, żabkę do prania. Fajne, ciekawe. Dwie jakieś takie rączki od jakiejś komódki. Trochę guziczków. Tutaj są monetki, nie chcę mi się już tego wyciągać. Tutaj jest to sreberko łamane. Zapewne 24 albo jakieś krajcarki. No było tych monet nawet, nawet, nawet. No jest srebereczko. Pół silber grosza, jest krzyżyk. Jest piękny guzik, chociaż słaby stan. Ciekawy guzik herbowy, no i guzik pruski, półkowy z trójeczką. Dobra, nie przedłużam, zmykam do domu. No, tyle ode mnie na dziś. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.